Ależ witam jakże w przecudownym kolejnym odcineczku <laughs> Goddościków. Kolejne tutaj świetne przygody w świetnym tutaj mieście, które nie pamiętam, jak się nazywa. Ale no. Szukamy jakichś dowodów na te kurde pipiripapu. O, to auto możemy sobie pożyczyć. Fajne jest. Może sobie zaznaczę nawet, żeby mi się łatwiej jechało. Pyk. No. Kontynuujemy tą naszą jakże przecudowną przygodę. A czy pan mógłby udać się z drogi, bo jadę? Dobra. Kontynuujemy, co tu się będzie działo. Jakieś spiski tutaj, pipiripapu, drony, jedrony, kuny, jenoty, dzikie, jelenie, sarny. Te sprawy. Więc zobaczcie. Można by kiedyś zrobić przejmowanie tych stref i wywoływać te bunty, nie? Można zrobić jakiś odcinek właśnie z tych buntów. Przejąć do tych stref. Że to może...
Shit, it looks like Albion took over the police station.
No ale zobaczymy, jak to będzie.
And the entire police service. But don't worry, if you're not pleased with your privatized goon squad, just take your business across the street.
Well, I do say fuck the police. I also say fuck Albion. What to make of this?
Not to worry, the only difference now is the uniform, assault weapons, and the fact they're motivated by profit over public service. Now, any record or information on the Spider-Bot will be further in.
Sorry. Patrzę jakiegoś tego cywila. Gdzie mamy iść? O, tubkę. Dobra. Dobrze skoczyłem? Nie wiem nawet. I go tam wie. Ale zaraz ten chłopak będzie miał punkt. No i żebra połamane, nie? Żebra do wymiany. O!
Ma jakiś ponętny karabin? Ja mam ponętny, kurde, ten. No, klucz francuski. O, a co to za chłopak? No, ja bym chciał go zeskanować, a nie te drzwi. Można tak? O. Kim on jest? Wypuszcza drużynę z aresztu.
Bloody hell!
Jakiś prawnik.
Let's fan out. Be quick about it. No room for error here.
Bąk.
That DedSec training is no joke.
O, dobra, uratuję go. A muszę go rekrutować? Bez dupczaj, chłopie. <laughs>
I suppose I'll keep looking.
O.
There we go. I think you just made a new friend. If Albion wanted to lock them up, they must be dangerous. And dangerous we can use.
Exactly.
Gwoździarka czy ten? Dobra, gwoździarka. Będziemy przybijać jak coś do gwoździa. Dobra, to jestem taki ten.
Bagley, is this the right spider bot?
According to the serial numbers, this matches the piece of Spiderbot from the Tone bombing site.
Can you tell who used it last?
Navigate the Spiderbot from out of that room. I'll need a direct connection in order to learn more from our bisected friend.
Piss easy. I got this.
Trochę skrzypam i tak ten. Nie odzywam. Może powinienem się mniej skupić, więcej się odzywać. Że byłoby to wskazane. Ale gwoździarką mu przywalił ty. Mocno ta gwoździarka. Jak się tam do niego wchodzi? What the fuck? Jak ja sobie to mam niby zhakować, ty?
Please refrain from visiting public spaces.
Lipa. Nie wyjdę. O. Aha, tutaj się nie da. To what the hell? Jak tam się do niego dostać? To się tak grzecznie zapytam. Okno? Okno pewnie pancerne.
That opening right there looks like a good exit point.
A?
Right, get comfy. This spiderbot might be broken and missing some of its legs, but it can still jump and fit through vents. That's a good way to get through the station undetected.
Oj. No. Jasny gwint. Mogę tu? <laughs> Nie mogę. No oj. No, chyba tutaj nie mogę. Ja nie muszę iść. Tutaj? Nie no.
That's Dalton's mask. It must have been recovered from Parliament. It might be the only thing left of him now.
Ja mam iść. Kurde, strzelba półautomatyczna. Grubo. No jestem ślepy? Wyjdź z pająkobotem z zabezpieczonego pomieszczenia. No spoko. No tylko jak?
That's a part of the remote detonator system from Parliament. If the Met, or Albion rather, actually analysed it, they would see it wasn't DedSec's handiwork at all.
No już jestem aż tak głupi, że o co tu chodzi? <laughs> Where wyjścia? No nie wytrzymam, ty. Dobra, chyba znalazłem, Matko Boska. Już byłem w szoku, nie? Znalazłem, czy mi się tylko wydaje? Chyba znalazłem. Albo mi się wydaje. Nie, no chyba. Aha. Co to miało być?
<laughs> No to co, 15 minut z wychodzenia z jednego pomieszczenia. Op. Opa. Opa. I opa. I opa. I opa. I opa. I hopa. Ale tu muszę chyba. Opa. Dobra, teraz mi się udało. Tupu, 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 tupu. Dobra. Aha, tutaj muszę iść.
Buggery fuck, you look at all this junk.
Opa.
You'll have to jump your way across to get to the next vent opening.
Opa. To muszę przeskoczyć, coś tam Bakeli mówił. O jakimś tam pipiripapu. Iruriru paczka żwiru. Opa. Opa. Matko, myślałem, że coś się ten zepsuło i się nie nagrywa, ty. Zawału prawie dostałem. Częściej chyba kontrolować.
Who decided they couldn't be trusted to do their jobs? Suddenly some corporation could clean up our streets better than the same police force have one who knows how long.
No. Nie wiem, co mogę powiedzieć w takiej sytuacji, jak się męczę z jakimś pająkiem.
Crime will never go away.
No ale...
That's bad business, right?
No.
So don't Albion has our best interest at heart.
Polecam. Nie wiem, co polecam.
Sod that.
Ale no.
If the police could handle their job, Albion wouldn't be necessary. But they can't. Tone bombing is a perfect example.
I głupotki gadam, bo no bo tak.
Well, they're not at the wheel anymore, are they?
I've been around the block long enough to know what kind of people have
A tam.
Cowards.
Tam trzeba się dostać, let's go.
And then leave.
Opa.
Afraid
Tym razem, jeszcze raz. Matko, kto wymyślił taką długą drogę tym botem? Jeszcze mnie zaraz tutaj normalnie.
You're almost there.
Opa.
Make your way through this last vent path.
Dobra, uff. Finally. Let's go. Podnieś uszkodzony pająk. Bombobo.
Got it.
Scanning Spiderbot and accessing its internal drives. While I'm analyzing this data, you should make yourself scarce, unless you'd like to explain to your new, heavily armed, privatized police force why you've broken into the station.
Sure.
Mnie zauważył, czy o co chodzi?
Fuck this! I'm getting my gun. Let's make this quick.
A tutaj.
You better back off! If you're smart, you'll start running now. Come out and fight!
Just give up, will you?
O co ten typier zachodzi? Czemu ona nagle... Chyba... Czego oni nagle...
I'm pinned down!
Dlaczego oni nagle zaczęli do mnie dupczeć?
You're outmatched.
Nie? Jak się używa tego? Kamuflaż ukrywający użytkownika. Jak to się używa? <laughs> Halo?
There's only one way this ends.
Podejrzane. Ja nie wiem w ogóle jak... Oni mnie jakoś zauważyli dziwacznie, ty w ogóle to jest... Nie mogę tego wyłączyć? Dobra. Dobra. Po tych. Udaj się w bezpieczne miejsce już po tym. Po. Nie wiem, jak ona mnie zauważyła. Nie, nie zauważyłem. Gdzieś tam jakoś przemykła mi, kurde, gdzieś ten tego i mnie ten. I zaczęła alarmować w ogóle.
The Spiderbot fragment you found has a satellite-based GPS module that regularly pushed its location to a specific ground station.
Dziwne.
A secret location. <laughs> Cool. What are we waiting for? Let's go.
Pushing you the ground station's coordinates.
Dobra, może jeszcze zrobimy coś tutaj.
Tylko że tutaj nic nie ma w pobliżu. Jest tak daleko wszędzie pomoc. Masakra. Darty w ogóle. Upijanie się. Można się upić. Upierdzielić się jak świnia. Brzmi to jak plan. Sprawdźmy to. Albo wrzutki zapogramy może. A to w bazie czy poza bazą? Chyba poza. No niezły loading. Loading screen. No, można się udyndać. Napij się. Chłopa co suszy, nie?
Getting arseholed and throwing bits of metal around has got to count as training somehow.
Mhm. Nie chce mi się wiedzieć, że po jednym piwie się chłopów udyndał. Tak, że ten. Może, no może dlatego, że tak szybko. Samouczek. A dobra, co tam. Jeśli będziemy. Wyceluj. O, udało się. A czy mamy rzucać ten świecący się punkt? Oj. O tak. No cóż, jest jak jest. Boom. Dobra. Boom. Potrójne. Ding. Ostatni rzut musi być
And Ally Pally goes wild.
bombowo. <laughs> Po co mnie tam ten mecz wygrany dart? Kontra? Nie da się ćwiczyć kontry. Ćwiczę, aby poprawić swoją celność. Celność to ja mam superancką. Znowu to samo miejsce? Łe. Jak ja mam ćwiczyć, jak to jest ciągle to samo. Mogłem chociaż trafić i nie narzekać, nie? Aha. Punkt. O, zmienił się punkt. PogChamp. Punkt. No i pięknie. Co w sam środeczek teraz? No way. No. Ale scam. <laughs> Dobra, i chlub. No oho. Tam milimetry, ty. Ty dziadu. Tu.
Yes! And that, my friend, is how it is done.
Nie wiem, co on do mnie mówi, ale jest buja fest, nie? Jakby to jest sobie jakiś ten umund, aha. Dobra, to co? Można się, nie wiem. Nie wiem, robię jakieś głupoty bez sensu. Teraz to można tak tankierem, że się ten... Testujemy, tylko jeszcze się przewróci i kończymy. <laughs>
Is it the dance you enjoy, or is that just something to do with your hands while you get shit-faced?
Pagi nas tam krytykuje.
Have you damaged your brain enough to feel joy again?
I'm fucking plastered.
Za to bagaj.
Have you damaged your brain enough to feel joy again?
Już uszkodziłeś mózg na tyle, żeby to się szczęścia.
And now I'm drunk. Kebab time.
O. W dość ciężkim stanie. Jest już piwko zaliczone normalnie. Jakże w tym muzycznym i zachwianym akcencie kończymy nasz tutejszy odcinek. Widzimy się w następnym. Standardowo. Trzymajcie się. Bye bye.